Siema, z tej strony Piotrek. Dzisiaj pokażę Wam ukrytą grę. Bardzo dużo osób o tym wie, ale dla tych, którzy nie wiedzą, nagram ten odcinek specjalnie, bo naprawdę mam mało łapeczek. Zobaczcie, no ze skinem, bez skina działa, ze skinem i bez skina. Ogólnie to jest na bitowcu i musicie na niego naciskać, aż będzie 0. Jak jest 0, to naciskacie jeszcze raz. Przychodzi wam do Chrome Google. No i będziecie mieli zaraz taką fajną gierkę. Ja w nią grałem sobie. Bo to nie jest tak, że ja w nią nie grałem, bo grałem oczywiście. Zobaczcie, to jest taki bit i on kieruje takim statkiem, nie? Jakbyście nie wiedzieli oczywiście. I będziemy takim statkiem latali i strzelali. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. O, jest jeszcze coś takiego. Jeśli ktoś mnie zasubskrybuje, da lajka i da fajny komentarz, który dla mnie będzie fajny, to ogólnie nagra ze mną kolejny odcinek, więc żebyście chcieli. Ja tam nie wiem, co wy o mnie myślicie, mam nadzieję, że dobrze, bo nagrywam to specjalnie dla was. Nie to, że chcę być sławny, tylko po prostu, bo no wiecie, no. To też nie jest fajnie. Tak po prostu siedzieć sam, nudzić się, kurde. Tak to przynajmniej lajki zostawiacie i mam nadzieję, że ich będzie dużo pod kolejnym odcinkiem. Kurde. Umrę to. No i jest gra, wypełnimy sobie coś. Znaczy na Brawl Starsach będę nagrywał, może z tej gry też coś będę nagrywał. Umarłem, dobra. Teraz będziemy nagrywali w Brawl Stars. No, przepraszam was za tamtą jakość dźwiękową i takie te, ale naprawdę nie, wtedy po prostu nie wiedziałem co i jak, kurde. Nie grałem, bo ja chyba nigdy nie byłem, znaczy nie byłem youtuberem. Jestem dopiero od niecałego miesiąca youtuberem i już mam bardzo dużo lajków. I bardzo się cieszę z tego. Bardzo dużo lajków. No nie bardzo dużo, no ale jest dużo. Bardzo się cieszę. Naprawdę. Dziękuję wam, że to zostawiacie.
W ogóle o, i napiszcie, jaką chcecie muzykę w komentarzu. Przypnę wam serduszko i będzie, i jak wie, ile osób powie jaką muzykę, może też napisać, że tą samą, no bo ta sama też jest fajna tutaj na tle. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo jak wam się nie podoba, to mi jest problem zmienić tą muzykę naprawdę. Dobra, tego Gina podjadę? Nie. Kurde. Dobra, no padliśmy. Ktoś nie wiedział? Ogólnie to działa ze skinami i bez skina. Jakby było jakaś różnica, to nie wiem. Będę kończył już ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. No. To Eluwina, żegnam się z wami.